No do Jaczna by się przyjechał na zabawę.
Lepiej nie, bo będzie chujnia z patatajnią.
To co, kiedy do Jałczna jedziemy, bo tam nie wiem, kiedy ta zabawa będzie. To w ten weekend będzie, czy to w tygodniu?
Nie wiem, a na Milano by pojechali, no. No zobacz, jak to dobrze, bo dobrze ludzie łączą i człowiek się wszystkiego dowie, nawet o tej porze.
No, no, ktoś nagra chociaż. A tak to by sam nie wiedział, no, co się dzieje na świecie.
Ty by w życiu nie wiedział, że Milano ma grać.
No, no, to będzie zabawa na całą wioskę.
A co to w ogóle jest Milano?
Czekolada, czekolada Milano, taka czekoladopodobna kiedyś była, nie wiem, czy występuje w czasach obecnych, do gówna niepodobna nawet.
Kolega niech posłucha radia, zaraz się dowie, co to Milano.
A ta czekolada to w zupełności niepodobna do nikogo.
I do niczego, chyba że do tego, Olisa Debe.
No tak, w sumie tak jak mówię, kiedyś była czekolada, ale jakiś zepsuł tam kiedyś tam grał jakieś Milano. No ale dawno tego nie słyszałem.
No ja też dawno nie słyszał tego zepsułu, no.
A to ten, Milano to będzie ta, jasnowłosa, nie?
Nie chodzi o ten klub AC Milan przypadkiem?
Coś w tym stylu, tylko że to bliżej Polski. Takie bardziej podlaskie Milano.
No i tam 11 nie ma, tylko chyba trzech ich grają.
Sami biali pewnie.
Ale grają też.
Grają, dobrze grają. Taki zespół dobry.
Oni w trzech jak grają, to cała dyskoteka ich rozwala wszystkich.
Tak dobrze grają, że całą dyskotekę rozniosą.
Mam CB radio, ej, mam CB radio, te 20 lat nigdy by mnie nie dopadną. Mam CB radio, ej, mam CB radio, kanał 19, nie należy radio. Mam CB radio, ej, mam CB radio, ej, mam CB radio, mam CB radio. Mam CB radio, ej, mam CB radio, mam CB radio. Mam CB radio, mam CB radio.
I tak ci je ukradło.
Miało być Milano, a nie CB Radio jakieś tam. Jestem zły.
No właśnie, zaraz chyba wyłączę też siebie.
Antenu maju i na CB Radiu grają.
Na CB radio i tak mu je ukradną.
A CB Radio i tak mu ukradną, a miało być Milano. O.
Milano! Milano!
O tobie, kocha.
O, jakiś
Obiecała mi, że się spełnią moje sny, mych marzenia na zawsze już będzie żyć. Czy odgadnie ktoś, jak na imię ona ma? Nikt jej nie zna, tylko ja. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Jest i miłość mi, będę czekał cały czas. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Ej kolego, ty tak nie graj, bo mi tak nogi chodzą, że mi już dywanik pod pedały wlazł. Się tańcować chce. A pana.
La la la.
Pamiętacie tą piosenkę, jak jechał rolnik drogą polną i koło chaty w słup?
Łupnął!
Uderzył.
A, fajna pieśnia, fajna.
Ale jak tak Milano gra, to my do tego Jaczna jedziemy, nie ma co.